Do klasyfikacji nowotworów piersi na chwilę obecną nie ma konieczności wykonywania badań genetycznych. Te badania wykonywane są w zakładach patomorfologii. Są to badania morfologiczne i badania immunohistochemiczne, które właśnie są wykonywane na tkance nowotworowej pobranej z raka piersi. Tak więc tego typu badania są potrzebne do określenia podtypu nowotworu. Można powiedzieć, że jednym z takich badań wspomagających ocena receptora H E R dwa, czyli mówimy to o H E R dwa dodatnich rakach piersi. W takich sytuacjach mamy możliwość kwalifikacji do terapii celowanej trastuzumabem i to, można powiedzieć, jest jedno z badań genetycznych wykonywane właśnie w tej klasyfikacji podtypów. Oczywiście należy tutaj wspomnieć o całej grupie nowotworów piersi, B R C A zależnych nowotworów piersi. Nowotwory B R C A zależne piersi to z jednej strony leczenie, bo mamy inhibitory P A R P, czyli robimy to badanie po to, żeby podać lek, a z drugiej strony oczywiście diagnostyka B R C A jeden, B R C A dwa wykonujemy w celach profilaktyki, czyli rozpoznania nowotworu, a także wdrożenia profilaktyki wśród rodzin pacjenta, pacjentki, u których stwierdzono mutację B R C A jeden, co jest niezmiernie ważne, bo oczywiście te mutacje B R C A jeden, B R C A dwa są kojarzone z rakiem piersi, ale to też są mutacje, które przyczyniają się w linii męskiej do nowotworów prostaty i na przykład trzustki, tak więc no, ta profilaktyka też jest tutaj niezmiernie ważna. Na chwilę obecną w leczeniu szpitalnym onkolog kliniczny nie ma możliwości zlecenia tego badania z materiału świeżego, czyli krwi, bo to jest ten materiał wyjściowy, i korzystnie go rozliczenia. W sensie za każdym razem to badanie zlecane, szpital generuje koszty. Natomiast no, odblokowanie tej możliwości, czyli dodanie możliwości finansowania badania materiału świeżego, w tym przypadku mutacji B R C A jeden, B R C A dwa, w trybie ambulatoryjnym rozwiązałoby ten problem.